Cześć, witajcie, Adam Goździewski. Kolejny temat. Dzisiaj na tapetę wrzucamy podbitkę. Pokażę Wam, jak zrobiłem podbitkę, z jakich technologii użyłem, bo chciałem mieć podbitkę, nie chciałem mieć ani sidingu, ani desek drewnianych. Nic takiego mi się nie podobało. Chciałem mieć po prostu podbitkę. Tutaj zwróćcie uwagę, jest jeszcze podbitka niezrobiona. Są gołe deski, gołe krokwie. A zamarzyła mi się podbitka, żeby była tak jak ściana, czyli żeby był taki baranek jak na ścianie. I za chwileczkę zobaczycie, jak tą podbitkę robimy, jakich materiałów użyliśmy. Wbijajcie na mój kanał, dajcie lajka, dajcie komentarz, jeżeli Wam się filmik spodobał, udostępnijcie go u siebie na social mediach. No i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Trzymajcie się, hejo! Tak jak widzicie, dzisiaj piękna pogoda, słoneczko świeci, a my robimy dalej ten taras. Robimy go z doskoku, teraz jesteśmy tu dopiero drugi dzień. No i tutaj była taka konstrukcja, która wystawała poza budynek. Widać tylko tyle. Na poprzednich filmach, jak znajdę, jak nagrywałem tutaj resztę, to Wam pokażę urywek, wrzucę w tym momencie, jak to wyglądało, zanim się tutaj te płyty pojawiły. To jest płyta cementowa, można ją stosować na zewnątrz. Ona jest, można powiedzieć, wymiary ma identyczne jak płyta regipsowa, czyli 120 na 260. To jest akurat 10 mm grubości, ale jest też dwunastka. Farmacel chyba na to mówią, Marek, dobrze mówię?
Tak.
Farmacel, o. Link damy w opisie. Tutaj na całej długości są dane takie łaty, tak jak widzicie, te łaty są 2 cm na 6. One są dane co 40 cm. One były przykręcone bezpośrednio do krokwi, tak jak tutaj jeszcze jest ten odkryty element, który widać. Tam na całej długości właśnie tak było. I do tego została przykręcona płyta. Ta płyta, tu jeszcze mamy kawałek. Ja zrobię też test, obserwujcie mój kanał, zrobię test tej płyty. Wrzucę ją do wody i zobaczymy, jak ona jest odporna na warunki atmosferyczne, bo ona niby jest bardzo odporna na warunki atmosferyczne. Dlatego się zdecydowałem, żeby ją tutaj dać. Tu już mamy płytę przygotowaną, w tej chwili Marek to gruntuje. Jak to będzie przegruntowane, to za chwileczkę te łączenia zrobimy siatką i klejem elewacyjnym. Zagruntujemy to później cerplastem i na sam koniec pójdzie na to baranek, tak jak jest tutaj na ścianie, czyli będzie ten element, który jest na ścianie, pójdzie też na sufit. Bo tu mamy tego dachu niecałe 2 metry i później mamy 2,50 właśnie tutaj tej pergoli. I myślę, że to będzie najciekawsze rozwiązanie, bo ten grafitowy siding by tutaj trochę słabo wyglądał. No jak już będziemy mieli baranek na górze, To będziemy jeszcze te płyty, które tam już są częściowo zrobione, tu już są przygotowane, całą powierzchnię będziemy wykładali tymi płytami. A za chwileczkę jeszcze Wam pokażę, jak robimy ściany z lameli, bo tu mamy też lamele przygotowane. Tutaj cała ta ściana od ulicy, ten element między słupami plus ten duży element i może jak nam starczy, to też tutaj będzie zabudowane takimi 5-centymetrowymi lamelami, które będą około 5-6 cm rozstrzelone między sobą, tak żeby powstała taka ażurowa ściana. Ale to za chwileczkę. Teraz tak, kolejny etap to jest łączenia. Trzeba przeciągnąć siatką elewacyjną najlepiej. My tutaj używamy kleju elewacyjnego do zatapiania siatki z Mapei. To Wam później pokażę, jaki to klej. Także wszystkie łączenia przeciągniemy siatką, klejem. I tak jak podobnie jak płyty KG, też miejsca po wkrętach trzeba klejem zajechać. Jakieś szczeliny przy ścianie. I wtedy na to pójdzie cerplast i bezpośrednio na to baranek. Dużo majstrów takie rzeczy robi, przykręca płytę OSB, na to cienki styropian jedynkę, potem siatka, klej na całości, cerplast, także jest bardzo dużo roboty z tym, a tutaj z tym jest troszeczkę pracy mniej, bo nie trzeba siatki po całości dawać, nie trzeba przykręcać styropianu, nie trzeba się za dużo bawić z tym. Płyta jest dosyć ciężka, cementowa. No jeszcze nagramy na koniec jutro filmik, jak już będzie tutaj baranek robiony i efekt końcowy. Także oglądajcie. Nie Mareczku?
Tak, tak.
No. Cześć, zaczynamy kolejny dzień. 7 rano. Ja już czekam na chłopaków, aż przyjadą i w tym czasie okryję foliami elementy drewniane. Ale chcę wam pokazać, jak wyszła ta podbitka, bo za chwileczkę będziemy kładli baranka, ale chcę wam pokazać, na jakim jesteśmy etapie z tą podbitką. Oglądajcie, hej. Zwróćcie uwagę, podbitka wczoraj została cała przeciągnięta, znaczy cała nie, tylko te łączenia tych płyt zostały przeciągnięte siatką i klejem. Siatki użyliśmy elewacyjnej, kleju z Mapei do elewacji. I wieczorem jeszcze udało mi się dwa razy to przemalować cerplastem. Najpierw jedną warstwę wzdłuż i później drugą warstwę w poprzek.
Atlas, Cerplast, najbardziej popularny podkład pod masę tynkarską. Za chwileczkę zakładamy kółka pod rusztowanie i kładziemy tutaj baranka. Jak to wyjdzie, jaki będzie efekt końcowy, to oglądajcie, na pewno za chwileczkę zobaczycie. A ja zabieram się za foliowanie tych lameli i tych belek drewnianych, bo przy baranku będzie dużo rzeczy, tutaj będzie nam kapało na podłogę i nie chcemy ubrudzić tych elementów już gotowych drewnianych. Dlatego się zabieram za oklejanie. Teraz zobaczycie efekt końcowy, jak wygląda ten baranek już po zakończeniu, jak się już cieszymy z tego tarasu. Zwróćcie uwagę, za mną już widzicie ten sufit z tym barankiem. Przyjrzyjcie się. Akurat widać jest różnica dosyć spora, bo ściana była robiona 5 lat temu, a ten baranek był teraz świeżo robiony, ale efekt jest właśnie taki. I zwróćcie uwagę, jak to fajnie tutaj się komponuje. Jest dużo lepszy efekt niż jakiś siding plastikowy, który by tutaj za bardzo nie pasował do reszty. I tak wygląda ten nasz baranek. Ja standardowo Was zachęcam do subskrypcji kanału, do lajków, do komentarzy. Napiszcie, czy Wam się taki efekt podoba, czy może robiliście już też coś takiego. Tutaj też taki ukłon do majstrów. Jeżeli macie do zrobienia taki baranek, to ja tutaj polecam właśnie te płyty Fermacell. Są dużo lepsze, trwalsze i szybsze w wykonaniu niż przykręcanie płyty OSB, na to styropian i dopiero na to siatka klei baranek. Tu mamy pracę dużo, dużo szybszą, łatwiejszą, a materiał, jak wiadomo, i tak jest po stronie klienta. Jeżeli przekonamy klienta, że ten materiał jest dużo lepszy, trwalszy, to myślę, że będzie wilk syty i owca cała, bo wy zrobicie dużo szybciej usługę, a klient będzie też latami się cieszył z wykonanej przez was pracy. Trzymajcie się do następnego filmiku. Pozdrawiam serdecznie, Adam Goździewski. Hejo!